Dzień dobry, dziś akwarium pięćdziesiąt cztery litry. Mm, zaszło tu troszkę zmian, a mianowicie dowaliłem światła. E, stwierdziłem, że tak wizualnie ciągle mi tego światła w tym akwarium brakowało. E, sprawdziłem sobie e, wcześ-, wcześniejsze moje filmiki, gdzie akwarium się prowadziło bardzo dobrze i okazało się, że tam miałem ustawione na, lampę miałem ustawioną na blisko czterdzieści watów, bo kolor e, czerwony, niebieski miałem na sto procent, zielony na siedemdziesiąt procent, to tak wychodzi około siedemdziesiąt, około e, czterdziestu watów. Mm, a ja świeciłem, chcąc się pozbyć tego pylenia, <laughs> na siedemnaście watów, e, niewiele to dało. Później zwiększyłem na dwadzieścia trzy waty, ale też stwierdziłem, że jeszcze to nie to. No i dowaliłem i od dziś świecę na czterdzieści watów, gdzie kolorki mam tak ustawione, że kolor czerwony mam na sto trzydzieści procent, kolor niebieski na osiemdziesiąt procent i zielony na pięćdziesiąt procent i to mi daje czterdzieści watów, tak mi pokazuje aplikacja. Mm, Doszedłem do wniosku, że przy mniejszych, przy mniejszej ilości światła rośliny mogły po prostu biedować. Nie przyswajać tych składników, bo azot i fosfor schodził mi w bardzo małych ilościach. I to też mogło w pewien sposób powodować glony. Stwierdziłem, że dowalę światła, nie ma się co pierdzielić. No i cóż, jak widać, zaczęły mi może nie czerwienieć, ale fajnie na kolor taki różowo-pomarańczowy zaczęły się wybarwiać rotale, chra i pseudo e, Blood Red. E, bardzo fajnie też e, można zobaczyć po lewej stronie na dole przycięta Amania Bonsai była e, dokładnie trzy dni temu, w poniedziałek, potem wysyłałem paru osobom roślinki. I powiem Wam, bardzo, bardzo, nie dość, że rośliny szybko odbijają, to bardzo fajnie wyglądają ich szczyty, bo jak można zobaczyć, mają, tak, mają takie fajne e, różowe, czerwono-różowe e, <clears throat> wierzchołki. E, niestety nie sprawdził się u mnie e, poziom, raczej stosunek żelazo do mikrofirmy Qualdrop, ponieważ Tam Ober coś ostatnio rozmawiał tam z przedstawicielem tej firmy i tam mu poradził, że tak jak się podaje na podłożach aktywnych mikro, znaczy żelazo do mikro w stosunku jeden do trzech, tak na jałowym się powinno podawać w stosunku jeden do jeden do jeden przecinek dwadzieścia pięć. No i tak podawałem przez tydzień. Okazało się, że no nie jest to do, nie jest to dobry stosunek, jeżeli chodzi o mnie w akwarium. Co zresztą możecie zobaczyć po trawniku. Mimo że podaję żelaza pół P P M tygodniowo i mam go w supie wody około, co prawda mam tą jedną dziesiątą, ale wiadomo, że to nie jest w pełni wykrywalne żelazo, więc prawdopodobnie jest go więcej. No to jednak jak widzicie, zaczęły się robić białe liście u Eleocharis mini. Co prawda miałem tu wcześniej Monte Carlo, ale niestety chyba, nie wiem, czy to przez brak światła, czy inne czynniki. W każdym razie Monte Carlo padło, więc stwierdziłem, że posadzę sobie parwulę, no i jakoś rośnie. A czy rosła bardzo dobrze do pewnego momentu, aż właśnie <laughs> zaczęły te białe liście wychodzić. Więc tak, mam problem z Eleocharis, a także mam problem na samym środku z rotalą typ czwarty, ponieważ zamiast być czerwona jak zwykle, zrobiła mi się taka jakaś dziwnie różowa. I tak myślę, że to też, że te dwie rośliny to sygnał do tego, że coś w akwarium jest nie tak z mikro, czyli jego brak. Dlatego też zostaję przy qualdropie, jeżeli chodzi o qualdrop, jeżeli chodzi o mikro i żelazo, zostaję przy qualdropie, ale wracam do stosunku jeden do trzech, bo z tego co sobie sprawdzałem na poprzednich filmikach, taki miałem właśnie stosunek, tak, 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 tak tego lałem i wtedy akwarium bardzo dobrze mi wyglądało. Co prawda były wtedy problemy, z tego co pamiętam, z glonami kolonijnymi, ale, ale rośliny były w bardzo dobrej formie. Dlatego też e, tak to, mm, tak to będzie wyglądało, czyli jedziemy dalej na full qualdrop, e, G H na sześć, potas na czternaście, mm, azot na pięć, choć będę się starał schodzić troszkę niżej, fosfor na pół P P M, no i to żelazo, żeby było przynajmniej wykrywalne na, na zero przecinek jeden e, Co poza tym, e, tak myślę, czy by troszkę nie odświeżyć, nie odświeżyć tego akwarium, czyli te e, rotale wyciągnąć e, z tyłu wszystkie i albo przyciąć przy samym dnie i, i posadzić wierzchołki, bo z tego co widzę, to te dolne łodygi straszne, strasznie są już te e, gołe, bez liści, więc, więc prawdopodobnie tak zrobię. Ok, akwarium przycięte. Jak widać, przycinka była konkretna. Ponad godzina siedzenia przy akwarium. W sumie przyciąłem prawie wszystko, oprócz e, rotali makrandy, blyksy i tej e, xyris. No i zobaczymy, jak to będzie szło. E, jak, jak mam być szczery, spodziewam się e, troszkę pylenia, ponieważ no to podłoże zostało wzruszone, wzruszone mimo że e, zrobiłem e, podmiankę pięćdziesiąt procent, to mogą być na początku problemy, no ale myślę, że, że będzie wszystko ok. No i zobaczymy, jak teraz akwarium będzie rosło. Wy, wywaliłem rotale pseudo Blood Red, stwierdziłem, że trochę bez sensu. No i na razie akwarium tak się prezentuje. No i zobaczymy, jak to będzie szło. E, przy okazji zapraszam na mojego live'a w niedzielę. E, dzisiaj robi Ober, pewnie Przemek zrobi live'a jutro, więc, więc będziemy się widzieć. E, no i co? Dzięki za obejrzenie filmiku, no i do zobaczenia.